Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Madi, a dzisiaj sobie zagramy w Hard Trucka. Niesamowite, e, że Windows dziesięć puścił mi tą grę. Możemy śmiało sobie pograć i wrócić do mojego dzieciństwa, do również waszego dzieciństwa, bo e, myślę, że, że również wy graliście w tą grę i jeśli dobrze wiecie, to to jest dziecko e, S C S-a i na tym został stworzony Euro Truck. To jest pierwsza gra e, symulacyjna, która pokazywała właśnie świat ciężarówek, świat transportu, a dopiero później powstawały kolejne części, a to jest pierwotna część Euro Trucka i samo S C S e, w wielu wywiadach mówiło, że właśnie Hard Truck e, jest główną pod-, podstawą właśnie, e, jazdy Euro Trucka, pomimo tego, że mówimy tutaj oczywiście o Stanach Zjednoczonych i to są ciężarówki drogi amerykańskie. Nie przedłużając, zapraszam Was bardzo serdecznie na ten odcinek i co? Jedziemy. Przygotowałem dla Was bardzo, e, krótką trasę na, na wstępie, bo jedziemy z Ren do, do San Francisco, ale jedziemy z bardzo drogim ładunkiem. Jedziemy bardzo, z-, e, bardzo drogi ładunek mamy, ponieważ mówimy tutaj, e, o trzydziestu jeden tysiącach dolarów. Średnia, średni zarobek na tej trasie to jest, to jest, e, okolice dwunastu do piętnastu tysięcy. Także mamy podwójną część. Jak pamiętamy doskonale, problem w tej grze zawsze było z hamowaniem, e, ale no, no cóż, to jest właśnie to, że, że chciałem z wami wrócić do, do tych czasów nasze, e, naszego dzieciństwa, do mojego dzieciństwa, e, i, i razem powspominać, jak to tutaj to wszystko wyglądało. Ja już część, e, zrobiłem samemu, czyli mam już tam kilku kierowców zatrudnionych. Mamy również, e, właśnie zakupioną ciężarówkę, ale mam uzbierane sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, także myślę, że po tej dostawie będziemy mieli te sto dziewięćdziesiąt i pojedziemy sobie zakupić jakąś lepszą ciężarówkę, jeszcze lepszą ciężarówkę, e, ale, ale zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
Właśnie minąłem wywrotkę przy piątym słupku, zaraz za liną.
Jeśli spodoba Wam się taki odcineczek, to pamiętajcie, żeby zostawić, zostawić lajka, e, i dać mi znać w komentarzu, czy, czy na przykład robimy e, jakąś nową firmę, ale na trudniejszym poziomie. To jest oczywiście najłatwiejszy poziom, ale możemy iść na średni albo na, na trudny. Także jeśli podoba Wam się taki odcinek jak, jak ten, chcecie ze mną powspominać te, te czasy, chcecie właśnie niekoniecznie spędzać w tej grze dużo, dużo czasu, e, ale zobaczyć co i jak było, no to jak najbardziej piszcie mi to, to w komentarzach, to, to właśnie zrobimy sobie od początku e, jakiś profil i od początku na no, trudniejszym poziomie będziemy sobie grać. Myślę, że to jak najbardziej, tak? Ja, ja sprawdzałem na, na YouTubie, czy ktoś właśnie w ostatnim czasie grał w tą grę, bo, bo oczywiście szukałem e, możliwości jej pobrania i, i zapłacenia za, za to, za to pobieranie. Niestety w ostatnim czasie nikt nie grał, tam e, pojawiły się jakieś filmiki, ale wydaje mi się, że to nie były filmiki, że miesiąc temu, ale sam po prostu YouTube e, to, to wyświetlił jako miesiąc temu. Ale te, te filmiki mają o wiele więcej a, miesięcy czy też lat. Zjeżdżamy sobie na wagę. Zrobimy sobie pomiar. I po pomiarze zostawiam Was samych.
Dobrze, moi drodzy, kończymy właśnie jedną, jedną trasę. Zaraz poszukamy sobie drugiego ładunku i zaczniemy drugi ładunek. Nie wiem, czy, czy wy też mieliście kiedyś taki sposób właśnie jeżdżenia, sposób, no taki styl jeżdżenia e, w tej grze, że jeździliście właśnie poboczem i staraliście się jak najszybciej, bo jeśli się przyjrzycie, to gra na nas e, wymusza, no bo mieliśmy naprawdę sześć minut, żeby przejechać. Gdybyśmy e, stosowali się do tych e, wszystkich świateł, zwolnień i tak dalej, i tak dalej, no to ewidentnie, ewidentnie e, byśmy nie, nie zdążyli, nie? Minuta nam została, no oczywiście można mieć lepszą ciężarówkę i tak dalej, i tak dalej, e, ale obawiam się, że, że to tutaj nie, nie rozchodzi się o ciężarówkę. Tak samo widać różnicę teraz w zachowaniu tej symulacji jazdy, jak ta naczepa się składa, jak, jak ciężarówka sama jeździ, bo dla mnie to jest takie sztywne w tej grze tutaj, że ona nie tyle co się zgina, co po prostu delikatnie się tam przesuwa. Robimy rozładunek, jeden procent uszkodzenia jest, ze względu na to, że na tej wadze był jakiś bug. E, no i dobra, przesuwamy sobie teraz czas, przesuwamy nasz czas o, i musimy sobie jeszcze przesunąć, ok. E, i wtedy mamy szesnaście godzin pracy. No tutaj było zakupienie, zakupienie tej ciężarówki i tak dalej. Mamy już prawie cztery gwiazdki. E, I tutaj, tutaj mamy listę kierowców i, i tutaj robię małe e, cięcie, czy też e, przy, może przyspieszę wam. Przyspieszę wam e, wszystkie tutaj moje pozycje.
Dobrze, dobrze moi drodzy. E, jedziemy sobie poszukać jakiegoś ładunku. Fajnie by było, żeby był dosyć drogi. To jeszcze polepszamy ciężarówki właśnie naszym kierowcom. No, jeśli, jeśli nam się to nie uda, mówi się trudno.
Mamy patrol w pobliżu. Nie dajcie się złapać.
Tutaj mamy Las Vegas za trzydzieści. Mamy Phoenix za czterdzieści trzy. Hmm. E, sorry, że ja to zrobię tak. E, bardzo was za to przepraszam, ale czterdzieści trzy tysiące do Phoenix to jest pięćdziesiąt prawie kafla. E, nie ma co e, wybrzydzać. Czekaj, tak. Mamy Las Vegas. No. Jak, jak nie znajdziemy nic tutaj, to, to pójdziemy sobie to pójdziemy sobie na, na to czterdzieści trzy, a póki co poszukamy sobie tutaj jakiegoś zleconka. Paliwo się kończy, także będziemy musieli przejechać przez stację. Ale to i tak ja chcę jechać na, na południe, także stacja będzie zaliczona. Zrobimy sobie dokręcenie. Zaraz znikną, poczekamy chwilę i zobaczymy. To jest chwila na łyk herbaty.
Ten osioł dał się złapać policji. Poważnie.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ja to widzę. I weźmiemy sobie tą dostawę. Weźmiemy sobie tą dostawę, nie czekajmy za długo. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Myślę, że maksymalnie moglibyśmy tutaj czekać na sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt osiem lub siedemdziesiąt jeden. To jest najwięcej, e, największa wartość, jaką przewoziłem w tej grze. I to pamiętam z właśnie z dawnych lat. Nie, nie z tych lat. Robię zapisz grę, bo jak wiemy, tutaj samochody nawet się zatrzymują na, na środku drogi, także e, no przezornego i tak dalej, i tak dalej. Jedziemy. E, I tak, wymienimy sobie e, ciężarówkę. Wymienimy sobie ciężarówkę na lepszą, naszą. I do tego damy kierowcom, e, damy kierowcom o wiele lepsze ciężarówki. Myślę, że dwóch kierowców będzie miało szczęście i dostanie właśnie dwie jakieś fajniejsze ciężarówki, albo dostanie trzech, ale to nie będą aż tak super, tylko jeden e, poziom wyżej dam. Mamy jedenaście minut. No, tak się spodziewałem tego, że no, autobus nam wjechał. Szybko się podpinamy. O, musimy troszeczkę wycofać. Musimy troszeczkę wycofać. I albo się uda, albo się nie uda. Dobra, mamy to. trzydzieści sekund znowu stracone, ale no cóż. Troszeczkę ta gra mi przypomina grę zręcznościową, ale myślę, że, że damy sobie radę, nie? Damy sobie radę, zobaczymy co, co i jak. Jedziemy teraz zatankować. Jak zatankujemy, to już zostawiam Was samych. Tak jak mówiłem, dajcie mi znać, czy, czy się podoba gra, czy, czy podoba Wam się ta seria, żeby wrócić do dawnych lat. E, chyba że, że chcecie, żebym e, posprawdzał wszystkie po kolei, bo tutaj mamy e, grę dwa tysiące drugi rok, a z tego co pamiętam S C S wydało za rok albo za dwa kolejną część, już nie pamiętam, która, która to była, ale również mogę Wam ją załatwić e, i, i ją nagrać, także możemy właśnie przejść sobie od Hard Trucka, myślę, że do Euro Trucka jedynki, no bo dwójki nie ma co, co nagrywać, e, także mniej więcej, mniej więcej możemy sobie zrobić albo tutaj fajne serie, albo zrobić sobie serię, że przypominamy sobie te, te dawne części e, S C S-a.
A ja wam jeszcze nie, nie powiedziałem jednej rzeczy. E, znajdujemy się teraz na moim e, małym mik-, mikrusim, takim bardzo mikrusim, e, stanowisku do grania, bo mniej więcej gram sobie tutaj na, e, w C S K, ale właśnie mam swoją taką, e, kierownicę, to jest Driving Force G T, e, ale nie potrzebuję lepszej, bo, bo jeśli chcę lepszą, lepszą kierownicą sobie pograć, no to właśnie jeśli nie widzieliście, to, to na dole jest, e, pewnie pojawiają wam się moje filmy, gdzie, e, jeździmy na symulatorze.
Przy dziesiątym zjeździe.
Także jeśli ktoś jest zaciekawiony symulatorem do nauki jazdy, wyścigówek i innych rzeczy, jakich tam się poruszam, to zapraszam Was bardzo serdecznie. A nie chwyciło nam stacji benzynowej. Tego też nie lubię w tej grze, że się zatrzymujemy tak o, a, a to po prostu nie działa. Jedziemy sobie drugi raz. Czemu nie mogę zatankować? Czym jest zaś problem? O, dziękuję. Bez sensu, cały czas dodawałem gazu, ale no dobra. Tankujemy do pełna. Wrzucamy sobie kamerę do kabiny i lecimy. Lecimy, straciliśmy przyczepę na jedenaście trzydzieści. jedenaście trzydzieści. Czy straciliśmy przyczepę na jedenaście trzydzieści? Mamy już, e, dziewięć dwadzieścia. Ja musiałem sobie zrobić pauzę małą, e, żeby, żeby coś sprawdzić na, na internecie. No i dobra. Ja was zostawiam teraz samych, e, i myślę, że na spokojnie do tego, do tego Phoenix zajedziemy sobie raz, dwa, trzy.
Moi drodzy, zjeżdżamy sobie na komis. Wiem, mamy, mamy siedem minut, no dobra, osiem minut, żeby zajechać do tego Phoenix, a nie jesteśmy nawet w połowie drogi. No okej. Spoko, czaję, ale tak jak mówiłem, kasa uzbierana, trzeba zrobić małe zakupy. Wchodzimy na komis. Mamy za dziewięćdziesiąt osiem, mamy za sto sześćdziesiąt jeden, dwieście dwadzieścia sześć. Niewielka jest różnica, bo mamy trzydzieści koni, prawie jak w Euro Trucku pomiędzy Volvo a Scanią, gdzie tam jest chyba dwadzieścia albo trzydzieści tych koni. Prędkość jest też niewielka, także kupujemy tą ciężarówkę. Jedziemy. Super, mamy nową ciężaróweczkę i ruszamy. Ruszamy naszą machiną. Jedziemy sobie na Los Angeles. Nie mam zamiaru teraz się zatrzymywać do kontroli policji. Nie mam zamiaru pilnować ograniczeń prędkości, ze względu na to, że jak sami widzicie, pod górkę pięknie, ale to pięknie przyspieszamy. Zjeżdżamy sobie tutaj i co? Jedziemy, jedziemy, rozpędzamy się. Ja Was w tym momencie zostawiam samych. Śmiało yy, oglądajcie. Ja troszeczkę przyspieszę tempo.
Dojeżdżamy już na miejsce. dwa procent. No niestety nie mamy super dostawy rewelacyjnej, ale myślę, że te dwa procent będzie jakieś do zaakceptowania. Tutaj jest Las Vegas za piętnaście tysięcy. Ładunek specjalny. Przejdzie? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że przejdzie. Ja na lenia to zrobię. Zostały nam dwie minuty, dwie i pół minuty, także super to wyszło czasowo. Ok. I nie mamy żadnej kary. Super. Nie mamy żadnej kary, także jest, jest rewelacyjnie. Firmy, notowania firmy wzrosły. Też rewelacyjnie. Tutaj są nowe, będą nowe dostawy. A, zrywna jest. Zrywna kobyła. Zrywne, zrywne to takie. O, tutaj jest taka pani. Bardzo ładna pani jest. Gasimy silnik do San Francisco za czterdzieści tysięcy. Nie najgorzej. To co mówiłem. Idziemy sobie na nasze, do naszych pracowników i robimy usprawnij. I robimy tak. Robimy tego za dwadzieścia, Aha, tego nie można. Tego moglibyśmy za dwadzieścia, tego mam za sześćdziesiąt dwa. A jakbyśmy wzięli może tego, wynajęli, chociaż nie. E, nie, nie, nie. A zróbmy, że... Chwila. Zróbmy tego za dwadzieścia. Tego nie można. Tego można. E, tego za dwadzieścia. Ogólnie ten ciągnik jest o wiele lepszy niż ten. A chwila, a jak tego mamy, a chcielibyśmy tego, to mamy czterdzieści dwa. E, dobra, robimy tego i przechodzimy na to, czyli te sześćdziesiąt dwa tysiące, co, co było poprzednio, co nie? Dobrze liczę? dwadzieścia za białego i czterdzieści dwa. Dobra, to ten ma czarnego i ten będzie jeździł na czarnym. Ze względu na to, że ma największe notowania e, i, i myślę, że, że okej. Że na tym, na tym zakończymy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Nie wiem, jak to wyszło czasowo, bo teraz na moim nagrywaniu mam e, czterdzieści dwie minuty, także bardzo długo, ale zapewne to e, poskracam i, i to wszystko wy-, wyjdzie o wiele krócej. E, to, co, to, co mówiłem na początku. No jeśli Wam się podobało, jeśli jesteście zainteresowani tą grą albo innymi grami, ale z S C S-a, e, naszymi małymi, e, dziećmi, które spowodowały powstanie Euro Trucka, e, no to, to dajcie mi znać w komentarzu, czy jest sens robienia, czy, czy nie. E, mnie samego, e, ciągło do tego, żeby stworzyć ten odcinek, żeby powrócić właśnie do, do początków, do mojego dzieciństwa i myślę, że właśnie do waszego również. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!